Bal Branży Turystycznej, organizowany przez Kopalnię Soli w Wieliczce oraz Krakowską Izbę Turystyki, to wydarzenie, podczas którego partnerzy lub też rywale mogą zapomnieć o codziennej pracy i wspólnie bawić się w przyjaznej atmosferze.
W branży turystycznej bardzo często się mijamy. W przypadku robienia biznesu jesteśmy dla siebie właśnie partnerami, kontrahentami, często rywalami, nawet można powiedzieć, że konkurentami. A tu mamy okazję spotkać się przy jednym stole, w jednym miejscu, porozmawiać w luźniejszej atmosferze i myślę, że godnie uczcić koniec karnawału.
Najważniejszym punktem programu było wręczenie nagród ODYS, przyznawanych za najlepszą jakość świadczonych usług turystycznych.
Nagrody dla najlepszych, najaktywniejszych i przede wszystkim najbardziej pomysłowych w branży turystycznych to jest ten ukłon właśnie w stronę branży. Chcemy doceniać tą kreatywność, tą wysoką jakość usług, ale przede wszystkim chcemy doceniać gościnność, bo tak naprawdę do Małopolski turysta wraca. Zauroczony naszą gościnnością, zauroczony naszym sposobem życia, naszą kulturą wreszcie. Ale żeby kogoś zauroczyć, trzeba go przekonać. Właśnie ten pierwszy kontakt, czy to przewodnika, czy to organizatora usług turystycznych, czy to wreszcie gospodarza pobytu, jest najważniejszym elementem.
Wyróżnienie otrzymało między innymi biuro organizacyjne M K Tramping.
Miłe wyróżnienie, ponieważ jest to w sumie taki trzeci nasz Odys. Pierwszy był w dwa tysiące szóstym, w dwa tysiące dziewiątym, a w tym roku wyróżnienie, więc myślę, że no cieszy jak za każdym razem. No i daje jakiegoś takiego kopa na, do pracy, tak? I fajnie, że, że jest to wyróżnienie i, i, i myślę, że no, pociągnie to trochę firmę do przodu.
Turystyka to bardzo ważny sektor małopolskiej gospodarki.
To są setki tysiące ludzi zatrudnionych w tej branży, to są bardzo duże dochody i miliony turystów, którzy tutaj przyjeżdżają. Dlatego można powiedzieć, że w wielu regionach jest monokultura turystyczna. Natomiast, co jest istotne, że jest, to jest także ważne zjawisko społeczne, bo turyści przyjeżdżają, odwiedzają Wawel, odwiedzają rynek w Krakowie, poznają nasze góry, poznają właśnie kopalnię w Wieliczce, czyli nasze dziedzictwo kultury materialnej i kultury duchowej.
Firmy, które otrzymały główne nagrody, to Hotel Golden Tulip, T P O Pastuszak, Top Travel Service, Park Wodny Bania, Nautica Travel oraz Signal Iduna Polska. Serdecznie gratulujemy!